Mamo, no bo chciałam z tobą porozmawiać.
A czy to nie może poczekać? Ja mam jeszcze tyle pracy dzisiaj. Dobrze, to może poczekać. O co chodzi?
No bo wiesz, jest kilka dziewczyn w mojej klasie, które trzymają się razem. No i chciałabym do nich dołączyć. Chciałabym się z nimi jakoś zaprzyjaźnić. Ale totalnie nie wiem jak. Nawet nie wiem, co mam powiedzieć, jak zacząć. I w ogóle mnie to chyba nikt nie lubi.
Po pierwsze, to bardzo się cieszę, że się tym dzielisz. A po drugie, wiesz, no nie musisz niczym imponować swoim koleżankom. Bądź sobą po prostu. Bądź sobą.
No łatwo ci powiedzieć. Ale co ja mam zrobić? Ani nic nie trenuję, ani nie jestem jakąś youtuberką. A w ogóle to nie siedzę cały czas na tym Facebooku. Zresztą, dla mnie to strata czasu.
No i właśnie taka bądź przed swoimi koleżankami. Szczera, otwarta, autentyczna. Nie musisz im imponować nie wiadomo jakimi zdolnościami. Zaimponuj im swoją osobowością.
Nie no. Ja nie mogę być taka sama przed nimi.
A dlaczego?
To pytanie było dla mnie w tym momencie niezwykle ważne. Dlaczego nie mogę być po prostu taka, jaka jestem? Dlaczego mam się męczyć, udając kogoś innego? To nonsens. Odpowiedź na to pytanie jest chyba jednoznaczna. Ja po prostu się boję. Tylko nie do końca rozumiem, czego się boję. Dlatego, że się boję. No ale w ogóle nie wiem czego.
A ja chyba wiem, czego się boisz, bo ja przechodziłam przez to samo.
Ta jasne.
Tak, boisz się odrzucenia, boisz się, że cię zignorują, wyśmieją. I na początku to bardzo boli, ja wiem, ale później zaczynasz odczuwać ulgę, zaczynasz być sobą, zaczynasz czuć wewnętrzną wolność i czujesz, że wiele zyskałaś, a nic nie straciłaś, bo zyskujesz prawdziwych przyjaciół, którzy nie potrzebują pochlebców, tylko szczerych ludzi, autentycznych. Wiesz, pewien znany polityk indyjski, Mahatma Gandhi, powiedział kiedyś bardzo ważne słowa. Najpierw cię ignorują, potem się z ciebie śmieją, później z tobą walczą, ale na końcu zwyciężasz. Kiedy czasem boisz się powiedzieć to, co chcesz, kiedy wolisz do innych upodobnić się, kiedy marzysz o utopii, ideały w głowie masz, nie zapomnij, że najlepiej sobą być.
Zrozum dobrze, że najważniejsze jest, aby wartościami dziś kierować się, bo człowieka poznaje się w biedzie. Bo człowieka poznaje się w biedzie. Zrozum dobrze, że najważniejsze jest, aby wartościami dziś kierować się, bo człowieka poznaje się w biedzie. Bo człowieka poznaje się w biedzie.
Każdy człowiek inny jest, ma swą rolę do spełnienia. Każdy z nas ma inne dary, inne cele i pragnienia.
Ludzki świat bogaty jest, kiedy wszyscy wiedzą, że najlepiej, najlepiej sobą być. Zrozum dobrze, że najważniejsze jest, aby wartościami dziś kierować się, bo człowieka poznaje się w biedzie. Bo człowieka poznaje się w biedzie. Zrozum dobrze, że najważniejsze jest, aby wartościami dziś kierować się, bo człowieka poznaje się w biedzie. Bo człowieka poznaje się w biedzie.